Ostatni dzień, ostatnia społeczność nasza tutaj wzajemna. Na tym miejscu oczywiście. Na tym miejscu, zobaczcie, jak szybko minęło te kilka dni. Wydawało się, że mamy cały tydzień przed sobą, a to tutaj już ostatni dzień. Wiecie, kochani, kiedyś ze 40 lat temu pewnie też sobie leżałem tak na łóżku i sobie myślałem, ojej, do 2000 roku jeszcze tyle lat.
A tu jeszcze.
Wtedy będę miał 37 lat. Mamy 2012. Kilka dni temu miałem 50. Także
Do szóstego, szóstego.
usłyszałem kiedyś od kogoś, że czas mija, a powiedział to człowiek, który był już w słusznych latach. Mówi, wiesz co, życie mi minęło tak szybko jak trzaśnięcie drzwiami. Dlatego warto żyć tym dniem, który jest, cieszyć się tym, co mamy teraz. Nie odkładać niczego na później, bo później może po prostu się nie zdarzyć. Dlatego dziękuję wam, że jesteśmy tutaj dzisiaj zgromadzeni i że możemy tutaj dzisiaj mieć społeczność, choć ostatnią na tym miejscu, ale wierzę w to, że nie ostatnią w ogóle, jaką mamy ze sobą. Wierzę, że Pan sprawi, iż będziemy mogli się za długim czy niedługim czasem zgromadzić, aby wspólnie uwielbiać Pana, aby wspólnie budować się tym, co włożył Bóg w nasze serca. A teraz chciałbym, byśmy powstali i wspólnie zaczęli uwielbiać Pana. Zaczęli oczywiście od modlitwy dziękczynnej za cały ten tydzień. Również abyśmy prosili o dzień jutrzejszy, bo będzie to dzień naszych powrotów. Ja no niestety będę odłączony trochę od was, zdany na Bożą łaskę. Muszę jeszcze wrócić po moją mamę. Gdzieś tam w bok, koło Wałbrzycha się pokręcić przez chwilę. Jakby się coś stało, jestem zdany na Pana. <laughs> Ale chciałbym również błogosławić wasz dojazd do domu, modlić się również o mój wspólny z moją rodziną dojazd również do domu. I chciałbym, aby ten czas dzisiejszy był nie tylko czasem, w którym my uwielbiamy, słuchamy, rozchodzimy się, ale także czasem, w którym dzielimy się świadectwami tutaj, tym, co Pan dał nam w tym tygodniu, abyśmy znaleźli w swoich sercach, w swojej pamięci na tyle rzeczy, aby wyjść tutaj na środek, jeżeli kogoś serce pobudza, i później podziękować. Myślę, że będzie taki stosowny czas, że Julian nas tak poprowadzi tutaj w dzisiejszej społeczności, że będziemy mogli wszyscy, jeżeli taka będzie nasza wola, podzielić się świadectwami. Możemy sobie posiedzieć pewnie do 22 nawet tutaj. Tak myślę, jeżeli wytrzymamy i budować się. A teraz podnieśmy swoje ręce i zacznijmy wielbić Pana, dziękować Mu. Ojcze, przed Twoje oblicze przychodzimy w imieniu Jezusa, halleluja. Aby Tobie dziękować za ten ostatni dzień, o Panie, i za cały ten tydzień, o Panie, który mieliśmy i mogliśmy spędzić tutaj w tej miejscowości, Panie. Dziękujemy Ci za wspólną społeczność, o Panie. Dziękujemy Ci, że Ty błogosławiłeś nas, o Panie Boże. Halleluja, bo uczyniłeś nas dla siebie nawzajem, Panie mój. Błogosławieństwem, przez które Ty sam, o Panie mój, udzielałeś każdemu z nas, o Panie, i udzielasz, Boże mój, halleluja, o Panie. Bo Ty jesteś, o Panie Boże mój, halleluja, Panem naszym. Ty jesteś naszym Bogiem, naszym Ojcem. Halleluja, który nas, o Panie Boże mój, halleluja, o Panie Boże mój, zrodził dla siebie. Twoimi jesteśmy, o Panie mój, nazwani Twoim imieniem, Panie mój, halleluja. Dziećmi Boga żywego, halleluja, jesteśmy, Panie. Jako dzieci dzisiaj przychodzimy przed Twoje oblicze, Panie. Dziękujemy Ci za Twoją łaskę, Panie. Dziękujemy Ci za Twoją dobroć, o Panie mój. Dziękujemy Ci za Twoją miłość, o Panie mój. Za Twoją cierpliwość, o Panie. Dziękujemy Ci, o Panie Boże mój, halleluja, że oto Ty nieustannie, o Panie mój, wyciągasz ręce swoje w naszą stronę, o Panie, by otaczać nas swoim błogosławieństwem, Panie, bezpieczeństwem, łaską, Panie mój. Halleluja, Tobie, o Panie mój, zawdzięczamy to, że mamy wszystkiego w obfitości, Panie, że możemy funkcjonować, o Panie Boże mój, że możemy cieszyć się tym wszystkim, o Panie mój. Halleluja, co Ty stworzyłeś, Panie, że możemy cieszyć się również sobą, o Panie, tą społecznością, Panie, tym czasem, Boże mój. Dziękuję Ci, o Panie. Dziękuję Ci, Ojcze, w imieniu Jezusa. Dziękuję Ci za każde serce, które tutaj bije dla Ciebie, Panie mój. Dziękuję Ci, o Panie mój, halleluja, za Darka, o Panie Boże mój, który włożył, o Panie mój, tak wiele wysiłku, o Panie, aby zorganizować, o Panie Boże mój, tutaj ten pobyt nam, o Panie. Dziękuję Ci, o Panie Boże mój, że on czuwał i czuwa nad tym, o Panie, aby niczego nam nie brakło, o Panie, abyśmy mieli dobrze zorganizowany ten czas, Panie. Dziękuję Ci za jego dom, o Panie mój.
Halleluja, który go wspiera w tym wszystkim, Panie Boże mój. Dziękuję Ci za ten dar, który włożyłeś w jego serce, a którym jest, o Panie Boże mój, ten zmysł, o Panie mój, do zorganizowania, o Panie mój, tak dobrych, o Panie mój, i wspaniałych dni jak te, o Panie mój. Dziękuję Ci za Juliana, o Panie Boże mój, halleluja, przez którego Ty budujesz nasze serca, o Panie mój. Halleluja, i sprawiasz, o Panie mój, że możemy mieć większe i głębsze wejrzenie, o Panie mój, w to, jakie powinny być nasze relacje wzajemne, jakimi my powinniśmy być, o Panie. Co myśleć o sobie, o Panie Boże mój, halleluja, jak Ty na nas patrzysz. Dziękuję Ci za te sługi Twoje, o Panie mój, przez które Ty budujesz nas, o Panie. Dziękuję Ci za zespół, o Panie Boże mój, halleluja, który również nam usługuje, o Panie Boże mój, dzięki którym możemy śpiewać na Twoją chwałę i cieszyć się obecnością Twą, Panie mój. Halleluja, o Panie Boże mój. Dziękuję Ci, o Panie Boże mój, przede wszystkim za tych wszystkich ludzi, o Panie mój, którzy są tutaj ze mną, o Panie. Bo gdzie dwóch albo trzech zgromadza się w Twoim imieniu, Panie, tam Ty jesteś pośród nich, o Panie.